Ja wszystkim witam was w drugim dniu, już się ubrałam, rozczesałam włosy i odsłoniłam rolety, żeby światło wpadło do pokoju. I no, jestem już ubrana, zaraz wam pokażę w co. Tak chciałam się tylko przywitać i no, witajcie w już, o Jezu, dziesiątym czerwcowym vlogu. Tak jak więc mam, ubrałam takie krótkie spodenki niebieskie z Shein i taka zwykła biała bluzka. Taka trochę większa, po prostu najzwyklejsza, większa biała bluzka. I teraz zaraz będę iść na dół. I no. Jesteśmy na siatce. I ona pije, więc <laughs> będzie to głosy butelki. Znaczy Nati pije, nie ona. Hejka, ja jakby... Siemka. Miałam dzisiaj... Um, pierwsza połowa dnia była fajna. Wróciłam z się zajęć dodatkowych, czyli siatkówki. W ogóle mało mi widać strasznie. Ale jest dwudziesta, siedzę w aucie. Mój tata tam wyszedł coś załatwić. A i później było nie okej, ale nie powiem, bo po co? I płakałam bezpotrzebnie, ale nieważne. Zjadłam kolację i się do nie odzywałam, bo nie miałam jakoś ochoty. Teraz się ogarnęłam. Jedę z tatą do sklepu, tylko tata przyszedł coś załatwić. No. Że ja jestem sobie w aucie. Jest super.
Hejka wszystkim, ja się z wami nazywam, byłam w sklepie i później u babci i sobie teraz zagadałam trochę w pokoju, bo miałam syf totalny. I jakbyście słyszeli odgłos blendera, to sorry, ale mój tata robi koktajl. Taki, wiecie, banan, daktyle, brzoskwinie, a szpinak, jarmuż, coś takiego. I zaraz będę pić, bo mogę, mój tata to lubi pić, a ja tak średnio, ale jakby zacznę to pić, bo to jest niby takie, wiecie, zdrowe na włosy, coś tam, ale mi nawet smakuje, tak nawet, bo jak się doda banany i to daktyle, to jest fajne i takie słodkie. Ja lubię z ananasem też, ale dobra, to jest mało ważne. Mało się dzisiaj do was odzywałam w sumie, no, w sumie nie mam tak dużo i ogarnęłam w pokoju, zrobiłam, włączyłam L E D, zrobiłam sobie vibik i w ogóle zaraz sobie włączę projektor chyba, bo tak jakoś jest ciepło nawet na dworze, mam teraz otwarte okno. Nie wiem, czy widać. No jest otwarte. I także tak, jest godzina dwudziesta druga trzydzieści pięć i ja nie mam na nic, nic dziś mi nie zadali nauczyciele. Także bardzo się cieszę. Jutro rano się spakuję, bo dziś mi się totalnie nie chce. No, teraz musicie słyszeć blender. Dzięki, tato. Naprawdę super. Mam koktajl. Znaczy ja sobie trochę rozwodniłam z wodą, ale to jest mój ostatni. Tak, mój tata mi dał w świątecznym kubku. Taki ładny zielony, ale tego tu nie widać, ale jest dobra.
Okej, ja się właśnie wykąpałam, jest godzina dwudziesta trzecia, coś po trzydzieści, trzydzieści dwa. Ja się z wami już żegnam, bo ja muszę iść spać. Totalnie za późno idę spać. Nie wyśpię się do szkoły, ale jakoś tak nie zdążyłam. Która pewno muszę iść wcześniej spać, ale tak czy siak mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. I bajo. Hejka, witam was w kolejnym czerwcowym vlogu. Już jest jedenasty, ja nie wiem, jak to się dzieje, ale ja wstałam za siódmym budzikiem. Ogarnęłam się, ubrałam się i czesałam włosy, ogarnęłam twarz, przemyłam właśnie twarz wodą, rozczesałam włosy i zaraz będę je wiązać. I dzisiaj zapowiada się może nawet ciekawy dzień. Teraz będę szła właśnie do szkoły, znaczy nie teraz, bo jest yy, szósta dwadzieścia jeden, ale wiecie, o siódmej dwadzieścia wychodzę. Jeszcze zjem śniadanie, wypiję herbatę, no to jeszcze mi trochę zajdzie, jeszcze się ładnie uczeszę, tym bardziej. Pogoda jest w miarę okej, w ogóle nie, nie wnikajcie w moją wpuchniętą buzię, ale ja wstałam jakieś piętnaście minut temu i nadal mam takie... Tak. Natomiast chciałam się z wami tu przywitać, pościelam też również łóżko. I co, ja idę na dół teraz zjeść śniadanie i wypić herbatę. Pogoda jest w miarę dzisiaj okej. No. Hejka wszystkim, witajcie, mój wygląda, ale właśnie wróciłam ze szkoły w sumie właśnie jakieś piętnaście minut temu. Chciałam się z wami tylko tak przywitać i powiedzieć, co tam robię. Teraz będę odpoczywać, także no. Jestem właśnie na dworze i Jezu, traktor jedzie. Jestem właśnie na dworze, jest taki fajny vibik i w ogóle jest tak fajnie, ciepło, mam... Po prostu jest mega ciepło, nie jest tak gorąco, ale jest tak fajnie i sobie siedzę, chodzę po ogródku i Ogólnie będę jechać na rowerze, także i tak fajnie w ogóle. Taki fajny vibe, wiecie, wieczorem rowery w lato, to po prostu ja kocham, także chciałam tylko powiedzieć i ja idę do domu albo jeszcze tu zostanę.
They call me Mister Tibbs.
Excuse me, my name is Yannick. No need to panic. I'm black. I'm built for action. I seen you laughing, your smile is really blind, and I hoped you could tone it down some. But now that I got closer, I really don't even mind it. Predictable. Of course I come up to you just because you're so beautiful. Talk about how your beauty is so impeccable, but I'm stuck. Not staring, but listening to the words that you're saying and how you saying. It's been drawing me in closer. But I should probably pull away. That's all I wanna say today. Is carry on your sweet way. So carry on your sweet way.
Hejka, witam was. Ja wróciłam właśnie z rowerów, jak widzieliście, jest piękny zachód słońca i że muszę się rozczesać. Trochę się z was ogarnęłam, bo nie wyglądam, nie wyglądam zbyt korzyśnie, tylko rozczesałam włosy. I nie nagrywałam wam nic, jak jechałam rowerem, po prostu byłoby mi niewygodnie. I no, miałam ple, plecak na plec, plecach, a tam miałam telefon i po co jakby miałam zdejmować tylko po to, żeby nagrać, także nic wam nie nagrywałam. Natomiast nagrałam wam trochę teraz na dworze, bo jest piękny zachód słońca. Ja przyszłam do domu, jestem cała obgryziona po prostu w komarach. Teraz idę się myć. Jest godzina dwudziesta pięćdziesiąt, coś takiego. Idę się zaraz myć, zjem kolację i pójdę do łóżka. I będzie taka totalna chill, chillera utopia. Wiecie, odpocznę sobie, bo jestem totalnie już zmęczona i się mega cieszę, że już jest weekend, bo już po prostu już miałam dość tej szkoły już. To codzienne wstawanie o szóstej już mnie mega męczyło, także mega się cieszę. I to już ostatnie dwa tygodnie szkoły, może trochę mniej. I wakacje, ja się już nie mogę totalnie doczekać. I totalnie, totalnie naprawdę. Napiszcie w komentarzu, czy wy też. I co, nie było mi jakoś zimno w tych spodenkach i w tym topie, ale gryzą mnie komary i wszędzie się ciągle w ogóle tak. No ale niestety tak bywa. Musiałam.
Ale było naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Zobaczyłam piękny zachód słońca, jak już wam mówiłam, a ja idę się kąpać i widzimy się później. Hejka, jak widzicie, jestem wykąpana, mam włosy i teraz z mojego słoiczka wezmę sobie szczotkę i rozczeszę moje śliczne hery. Jeszcze krem z Balei, standard. Dobra, już się ogarnęłam i teraz albo idę do łóżka, albo idę się jeszcze czegoś napić.